W dzisiejszym niedzielnym odcinku zajmę się jak zwykle polecaniem Wam różnych fajnych gier, które można kupić, ale zajmę się problemem, który ostatnio do mnie bardzo mocno dotarł. Otóż idąc na jakieś takie spotkanie growe, gdzie na początku miało być cztery osoby, pojawiły się kolejna i jeszcze kolejna i to spotkanie urosło do sześciu osób, więc jak trwoga to do Piotrka. Ludzie mówili: Piotrek, zabierz jakąś grę, ty masz dużo gier, taką właśnie na pięć sześć osób, jakby ktoś ewentualnie jeszcze się wykruszył. Tak więc oczywiście ja te gry zabrałem, żeby był oczywiście wybór, poszedłem, wszyscy się dobrze bawili, ale na początku stanąłem przed takim problemem, że chcę zabrać jakąś fajną, ciekawą grę, nie infantylną, nie imprezową, żeby nie było, że teraz porównałem infantylne i imprezowe, ale chciałem, wiecie, ja rzadko z tego pokoju wychodzę i chciałem, jeśli już udaje mi się wyjść z tego pokoju i domu, to chciałem zabrać coś mięsistego, takiego coś, w co będę mógł się wgryźć, troszeczkę pomyśleć nad, nad tą grą i takie gry właśnie dzisiaj będę Wam polecał. Starałem się, żeby to były tytuły uniwersalne, czyli żeby to nie były tytuły od trzech graczy, bo jak na przykład będziecie mieli taką grę na pięć sześć osób i nagle będziecie chcieli sobie zagrać we dwójkę, bo zazwyczaj gracie we dwójkę i trzeba będzie szukać trzeciej osoby, to nie, to nie są takie tytuły, więc gry o tron tutaj się nie spodziewajcie. Są to tytuły najczęściej od jednego do pięciu lub od jednego do sześciu graczy, w które na pewno będziecie się doskonale bawić. Oczywiście linki do wszystkich tych gier, żebyście mogli sobie kupić je w najlepszej cenie, są w opisie do tego filmiku. No, no to na wstępie powiedziałem wszystko już, co powinienem, tak więc herbaty wasze w dłoń i jedziemy z tematem. No to zaczynamy od gry, która niestandardowo weszła w świat gier planszowych. Mianowicie mam tutaj na myśli grę pod tytułem Mur Hadriana, czyli grę, gdzie mamy właśnie od jednego do sześciu graczy i na pewno nie jest to gra infantylna. Kiedy tylko odpakujemy tą grę, zobaczymy, że mamy tam dwa grube, co, grube, co stanowi taką, wiecie, ciężki element tej gry. Dwa takie grube bloki kartek, które oczywiście będziemy musieli wyrwać z takiego bloczku i w trakcie gry będziemy sobie tu na nich pisać, tu na nich rysować, różne rzeczy robić. Czyli można powiedzieć, że bardzo mocno zbliżyliśmy się do gry Roll and Write, tutaj bardziej write niż roll, ale no właśnie, jest to taki bardzo zaawansowany tytuł tego rodzaju, czyli będziemy się wcielać w tych w dobrych obywateli Rzymu, którzy będą musieli zbudować ten osiemdziesięciomilowy mur, czyli właśnie mur Hadriana, który miał oddzielać Piktów od Rzymian i to nie do końca jest prawda, ponieważ raczej miał być taką manifestacją potęgi Rzymu, ba nawet go kazali namalować, pomalować na biało, żeby jak ktoś widzi taką budowlę, to żeby od razu, o matko, to jest taki naród, który coś takiego zbudował, to my tam lepiej nie chodźmy. Można powiedzieć, że rzecz bardzo mocno znana z historii, tak samo robili faraonowie egipscy, tak samo wznosili te piękne budowle, że jak na przykład Hetyci im tam robili wjazd na chaty, to mówili: o nie, lepiej tam nie idźmy. Historia pokazała, że takie coś nie działa i w przypadku Egipcjan, jak również w przypadku Rzymian, ale no właśnie, możemy się wkręcić w ten nieco bardziej zaawansowany tytuł i no dosyć sporo nad tymi karteczkami będziemy murzyć. Tak czy inaczej, Mur Hadriana, Rzym, więc co ja mogę zrobić, jak nie polecić Wam tej gry na większej już liczbę graczy? Było coś nowego, to teraz będzie coś starszego. Starszego tak mocno, że pamiętają najstarsi górale. Dobra, może aż tak starsze nie, ale pamiętam, że jest to gra jedna z pierwszych obok, nie wiem, Wolsunga, Anioła Śmierci, The Day of Fallout, którą sobie kupiłem w momencie, kiedy na nowo zacząłem interesować się grami planszowymi. I bardzo dobrze trafiłem. Jest to gra pod tytułem Proszę, wysokie napięcie. Dzięki tej grze nieco łatwiej będziecie płacili rachunki za prąd. Może akurat to nie, ale jest to gra, która tak strasznie droga nie jest. Na pewno tańsza niż rachunki za prąd teraz. Natomiast w tej grze dostaniecie taką wielką, wielką mapę, gdzie będziecie mieli mapę Niemiec, z drugiej strony są Stany Zjednoczone. Do tej gry będziecie mogli sobie dokupywać nowe mapy, dzięki czemu będzie to stwarzało dla Was nowe strategiczne możliwości. Co w grze będziemy robili? W grze będziecie mieli różne rodzaje elektrowni, które będą dostarczały prądu i będziecie musieli tworzyć swoje takie linie przesyłowe prądu pomiędzy poszczególnymi miastami. Im lepiej Wam to będzie wychodziło, tym więcej prądu, tym więcej pieniążków, ale pamiętajcie, że wszystkie Wasze elektrownie również będziecie musieli zasilać różnymi paliwami, a to zależne i cena tych surowców, co dzisiaj doskonale wiemy, zależna jest od ogólnej sytuacji międzynarodowo-światowej. Tu akurat na szczęście polityki nie ma, tutaj po prostu mamy zwykły popyt, podaż, więc jeśli bardziej jakiś surowiec schodzi, to on po prostu jest droższy. Jeśli na przykład zostałeś tylko z jednym rodzajem elektrowni, a zszedł dany surowiec, no to musisz oczywiście to zasilić i niestety masz problem. Więc ciekawa gra z ciekawą mechaniką, jak również tłumacząca podstawowe elementy rynkowe. Tylko żeby jeszcze dzisiaj cena surowców ha, była uzależniona od popytu i podaży, a nie od innych elementów, to byłoby dobrze. Tak czy inaczej, wysokie napięcie naprawdę serdecznie polecam. I jest to gra, co mnie zdziwiło, bo akurat chyba w sześć osób nigdy nie grałem, na sześć osób. Najczęściej grałem w cztery, grało się super, ale na sześć zasięgnąłem opinii, też podobno gra się świetnie. Niedawno recenzowana przeze mnie gra Viticulture od jednego do sześciu graczy. Jest to gra, w której naszym zadaniem będzie oczywiście mieć najwięcej punktów. Dokładnie barierą, od której kończy się gra, jest to dwadzieścia punktów, ale naszym zadaniem tutaj będzie z, najpierw sadzenie winorośli, kiedy one nam tutaj pięknie wszystko urośnie, zbieramy to, a później, kiedy już to zbierzemy, robimy sobie z tego wino, realizujemy zlecenia, w międzyczasie przychodzą do nas różne osoby i my dzięki tym osobom będziemy mogli wykonywać różne akcje, czyli można powiedzieć taki worker placement, który jest bardzo mocno rozbudowany różnymi dodatkami. Serdecznie polecam mój film, tak jak powiedziałem na początku, niedawno się ukazał i jest to gra, która jest bardzo ładnie wydana, nie jest specjalnie skomplikowana, jeśli chodzi o zasady, no bo oczywiście kiedy wchodzimy już do gry i wszystkie te takie proste zasady jak kropki łączymy sobie, to nagle okazuje się, o, tutaj jest taki może niespecjalny duży paraliż decyzyjny na samym początku, ale rzeczywiście widzicie gro możliwości, które możecie sobie wykonać i przy kolejnych partiach będziecie po prostu widzieli niesamowitą głębię tej gry.
Bardzo dobrze pod względem takim, wiecie, technicznym gra wydana, bardzo dobrze mi się w to wszystko grało, naprawdę przeudany tytuł i żałuję, że go poznałem niedawno, ponieważ jest tytuł, który ma już trochę czasu obecności na polskim rynku, ale fajnie, że coś takiego mi się udało zobaczyć i dzięki temu mogę Wam dzisiaj tę grę z czystym sumieniem polecić. Na sześć osób, naprawdę W O W. A jak ktoś będzie chciał grać samotnie, to jest to gra, która ma jeden z najbardziej rozbudowanych em, takich trybów na jednego gracza. Serio, zobaczcie. Wielokrotnie prosiliście mnie już o jakąś polecajkę o grach pirackich i rzeczywiście taka polecajka na razie w głowie mojej powstaje, ale zanim ona powstanie, mogę Wam polecić jakąś piracką grę, a jedną z takich pirackich gier jest gra, której też Game Troll patronuje, więc tym bardziej o niej muszę powiedzieć. Jest to gra pod tytułem Libertalia. Libertalia jest to taka nowa gra, która na polskim rynku bodajże chyba, nie wiem, od trzech czterech miesięcy jest, a może dłużej, wiecie, wraz z procesem wapnienia pewne elementy w głowie ucierają zatarciu, ale jeśli chodzi o Libertalię, jest to gra, która wchodzi razem z nami w klimat piracki. I teraz jeśli chodzi o tę grę, ona ma taką dosyć prostą mechanikę. Każdy z graczy ma swoją talię, z tej talii będziemy zagrywali pewną kartę. Ta karta ma pewne umiejętności, które w momencie, kiedy karta się już znajdzie przed nami, wszyscy gracze odgrywają, no i oczywiście według numerków kolejności, które zostały zagrane, będziemy wykonywali swoje akcje. Oczywiście już tej karty nie odzyskamy, więc musimy uważać, co robimy i kiedy to wprowadzamy, ale dzięki temu będziemy zdobywali punkty w grze. Łącznie takie rundy będą trzy i po tych trzech rundach okazuje się, kto jest najlepszym piratem, kto w tym momencie zostaje zwycięzcą. Gra, która jest bardzo ładnie wydana, jest bardzo bogato ilustrowana. Mamy oczywiście również w niej klimat piracki, tak więc jeśli szukacie jakiejś takiej przygody na większą liczbę graczy, to gra Libertalia, dostępna przecież teraz na rynku, jest dla Was i jest to całkiem, całkiem udany tytuł. Libertalia, gra o piratach na dużą liczbę graczy. Ale kto powiedział, że będziemy musieli tylko w grach na większą liczbę graczy, tylko będziemy musieli rywalizować ze sobą. Możemy też kooperować, współpracować, robić wszystko to, żeby nam się razem udało. Więc na przykład taką grą jest Zombicide. Tutaj będziemy mogli sobie ściąć łeb z jakiemuś zombiakowi. I słuchajcie, Zombicide, marka legenda, marka, która ma bardzo e, już e, zrobioną, utworzoną, usystematyzowaną pozycję na rynku, od której główny wydawca odcina tylko kupony, więc mamy podstawkę, mamy podstawkę nową wersję, mamy wersję kosmiczną, za chwilę będzie Marvel, mamy również, nie wiem, podstawkę Sanatorium, mamy podstawkę wreszcie Zombicide, Zielona Horda. No bo co może być lepszego niż e, zombiaki, to jest oczywiście super, ale również taki set fantasy, gdzie orkowie stają się zombiakami. No pff, naprawdę świetnie to wymyślili, bardzo ładne wydanie, różne scenariusze, bardzo mocno zróżnicowane, gdzie po prostu będziemy się wcielali w różne postacie i te postacie będą, dysponując różnymi umiejętnościami, będą się również jeszcze mogły rozwijać. Będziemy musieli, no co tu dużo gadać, w dużej części albo uciekać przed tymi zombiakami, albo będziemy musieli ich tłuc i wykonywać jakieś zlecenia.
Bardzo, ale to bardzo dobry tytuł. Mi w Zombie, Zombicide Zieloną Hordę grało się najlepiej, ale to chyba dlatego, że ponieważ te gry są bardzo podobne do siebie, chyba tylko dlatego, że bardzo mi set e, siadł, dlatego też między innymi byliśmy patronami tej gry. Dlatego jeśli chcesz kooperacyjną grę na więcej osób, to wiecie, niekoniecznie musi być Zielona Horda, ale wiedz, że Zombicide taką grą po prostu jest. Kiedy Napoleon Bonaparte potrzebował em, pieniędzy na imprezę, którą dokonywała się w Europie, postanowił sprzedać wiele rzeczy, między innymi Luizjanę sprzedał Amerykanom. Ci jako młode państwo bardzo chętnie tę Luizjanę kupili i prezydent Jefferson stwierdził, że kurczę, w sumie to warto byłoby też wiedzieć, co tam jest i zasadniczo wiedzieć, co jest na zachodzie od tych terenów, które aktualnie mamy, więc wyślijmy sobie jakichś dwóch typów, Lewisa i Clarka, zresztą nie tylko oni dwaj tam byli w trakcie tej wyprawy, i zobaczmy, co tam jest. Oni mi to pięknie opiszą, będą robili jakieś takie sprawozdania i ja będę wiedział, co rzeczywiście na tym terenie jest, czym ja praktycznie rządzę i co tutaj Amerykanie mają. No i bardzo proszę, to my będziemy mogli się wcielić, może niekoniecznie w Lewisa i Clarka, chociaż oni też w grze występują, ale bardziej za pomocą poszczególnych kart, ale będziemy w tej wyprawie uczestniczyć. W tej wyprawie brało udział cała masa ludzi i oni są widoczni w kartach, co mi się bardzo podobało w tej grze zawsze. To taki duży aspekt historyczny, wszak historykiem między innymi jestem, to mamy opisane karta, dokładnie kim były te osoby, e, takie krótkie notki historyczne, więc mamy oczywiście karty, mamy różne możliwości, opcje, które te karty nam dają, ale również mamy jakiś taki bagaż historyczny, dzięki któremu moim zdaniem gra nabiera takich, wiecie, żywych rumieńców. E, gra worker placementowa, w której będziemy przesuwali się w górę rzeki, kto będzie robił to lepiej i sprawniej będzie sobie budował talię w trakcie rozgrywki, ten zostanie zwycięzcą. Kapitalny tytuł, niejednokrotnie go polecałem. Nie jest on może na sześć osób, tylko maksymalnie na pięć. Ma również bardzo ciekawy wariant dla jednej osoby. Jeśli szukacie gry konkretnie na pięć osób, to Lewis i Clark jest dobrym tytułem i też nie tak długim, jak niektóre prezentowane tutaj tytuły. Lewis i Clark, świetna gra. Kolejny kapitalny i też na pięć osób maksymalnie tytuł to Architekci Zachodniego Królestwa. Słuchajcie, jest to gra, w której naszym zadaniem będzie budowanie. Oczywiście nakreślę Wam też taki element tematyczno-historyczny. Mamy tak około osiemset pięćdziesiątego roku, schyłek Imperium Karolińskiego i naszym zadaniem będzie no, budowanie, ponieważ jesteśmy architektami, jak sama nazwa wskazuje. Ci architekci zamiast sobie, wiecie, pomagać, tu budować i w ogóle, to będą sobie kłody pod nogę podstawiać. <laughs> Architekt kłoda, dobry, słuchaj, tak w międzyczasie, ale tak czy inaczej naszym zadaniem będzie budowanie. Oczywiście tak strasznie wszystko chcemy robić, ponieważ jak budujemy, dostajemy punkty. Jak dostajemy punkty, no to jesteśmy bardzo mocno chwaleni pewnie przez naszych tutaj pracodawców. No właśnie, dlatego też chcemy komuś przeszkadzać, a są takie opcje w grze, nieco większe niż w innych worker placementach, ale pamiętajcie, że jak ktoś będzie miał możliwość tutaj zaimponowania, to również będzie czerpał możliwości z takich, wiecie, mrocznych typów, mrocznych jakichś takich dziwnych półświadków i będzie chciał te wszystkie takie złe rzeczy zaprząc do tego, żeby móc w chwale dla swoich mocodawców budować. Bardzo ciekawy tytuł, bardzo ładnie wydany, ma dosyć specyficzną kreskę, szczególnie jeśli chodzi o postacie, które pojawiają się w grze, ale na pewno jeśli na ten tytuł na pięć osób sięgniecie, to nie będziecie nim zawiedzeni. A teraz gra, której recenzji się jakiś czas temu domagaliście, aczkolwiek ta gra jest w wypożyczeniu, ale napisałem już do tej osoby, która pożyczyła ode mnie tę grę, z prośbą o zwrot. Mam tutaj na myśli grę pod tytułem Eclipse, a dokładnie drugie wydanie tej gry. Słuchajcie, gra Eclipse, kiedy tylko wyszła, od razu stała się konkurencją dla Twilight Imperium. Można powiedzieć, wiecie, ludzie zamiast współpracować i mówić, wow, w twojej grze jest to, a w mojej jest to, wow, to są naprawdę świetne gry, to zaraz się podzielili na dwa obozy i było, nie wiem, Twilight Imperium Side, o ty ci tylko Eclipse! Tak było mniej więcej w czasach, kiedy Eclipse wchodził, ale wiecie, nadszedł dwa tysiące dwudziesty rok i pojawiła się nowa wersja Eclipse'a, tylko no właśnie, bardzo mocno przemodelowana, z koszmarną instrukcją, ale jest to gra, która zalicza się do takiej gier cztery iks, czyli jest to monumentalna gra, która przenosi nas w daleką, daleką przyszłość, gdzie nie tylko ludzie, ale również inne nacje w dziewięciu rundach będą musiały rywalizować o kontrolę nad przestrzenią kosmiczną. Dokładnie tak. W tych dziewięciu rundach będziemy mieli swoją turę, łącznie sześć akcji, które będziemy mogli wykonywać i taki panel, e, dzięki któremu będziemy mogli odnieść sukces w tej grze. Ten panel będzie, będzie to oczywiście technologia, będziemy mogli odkrywać nowe elementy, e, ponieważ nie wszystkie elementy są od razu widoczne na planszy i to rzeczywiście jest fajne. E, będziemy, i to zawsze stanowiło dużą siłę Eclipse'a, będziemy mogli sobie nawet rozbudowywać e, według własnego widzimisię na podstawie wymyślanych technologii, wynajdywanych technologii nasze statki, więc nacja nacji nie będzie równa, a to pod względem takich naturalnych predyspozycji i różnic, które pojawiają się na samym początku gry, ale również kiedy nasze statki się będą spotykać, no to oczywiście nasze statki będą dysponowały różnymi technologiami. No oczywiście jak będzie wyglądał ostateczny efekt tych starć, no to w Eclipse już tylko zobaczycie. Bardzo, bardzo duży tytuł. Jeśli macie bardzo dużo czasu i więcej osób do grania, to to trochę przy nim spędzicie, aczkolwiek Eclipse zawsze markowało się tym, że wiecie, to jest taki Twilight Imperium, e, tylko na mniej czasu. Czy to rzeczywiście prawda? Ja bym nie szalał z tą mniejszą e, ilością czasu, ale wiecie, tak czy inaczej e, na pewno osoby pod filmikiem się wypowiedzą. To zejdźmy na ziemię, a dokładnie zejdźmy na kolej i teraz nieco prostsza gra, ponieważ polecam Wam na razie takie średnio albo średnio bardziej zaawansowane tytuły, a teraz wyjeżdżam Wam z Colt Expressem. Colt Express gra na sześć maksymalnie osób, nie ma tym razem dla pojedynczego gracza jakiegoś setu, chociaż gdzieś widziałem jakieś takie przeróbki w internecie, ale tak czy inaczej, Colt Express jest to gra, gdzie będziemy, wiecie, ma taki bardzo dobry wydźwięk społeczny, będziemy napadać na pociągi, tak jest, będziemy napadać na pociągi, wcielamy się w bandytów, którzy są na konikach i robią patataj, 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 a później napadamy na pociągi, czyli można powiedzieć klasyka westernu lub ewentualnie jak ktoś oglądał Powrót do przyszłości, to tutaj będzie też miał taki element, ponieważ do tej gry był taki dodatek DeLorean. Ja swój mam jeszcze, wiecie, N N W P nigdy nie wyjmowany z folii i z pudełka, ale też coś takiego było. Ale do rzeczy. Colt Express jest to gra, w której będziemy zagrywać karty co rundę i tymi kartami będziemy wprawiali w ruch nasze postaci, będziemy ich programowali do podnoszenia różnych rzeczy, do strzelania do kogoś, do dania komuś w papę, co go przesunie o parę tam wagonów. Będziemy się również poruszali, jak również unikały, unikali szeryfa. Mamy na to określony czas, w trakcie którego musimy się dorobić i pod koniec gry odkrywamy nasze żetony, które udało nam się zrabować i sprawdzamy, kto został zwycięzcą, a zwycięzcą zostaje ten, kto ma najwięcej pieniędzy. Do gry również został wydany bardzo fajny dodatek Diligence, gdzie nie tylko poruszamy się po tym trójwymiarowym, bo to też jest gra trójwymiarowa, to też teraz widzicie, lub wcześniej, nie tylko poruszamy się po pociągu, ale również będziemy mogli sobie przeskakiwać na konie, na Diligence i, i to jest naprawdę mega, nie tak długa gra, ale będziecie się bawili fantastycznie i na pewno nie infantylnie. Colt Express. A teraz gra, którą polecam przy każdej okazji, kiedy mam możliwość polecić dobrą grę, nieco dłuższą grę, ponieważ jest to gra, do której no rzeczywiście trzeba będzie sobie przygotować nieco więcej czasu niż zazwyczaj. Jest to gra pod tytułem Imperial dwa tysiące trzydzieści. Imperial dwa tysiące trzydzieści jest to gra, w której będziemy mieli wielką, piękną plażę, planszę przedstawiającą różne państwa i teraz my tymi państwami nie będziemy kierować, tylko będziemy tak przed, nad nimi przejmować kontrolę inwestycyjnie, finansowo, że te państwa, jako wiecie, że inwestor, nikt nie gryzie ręki, która go karmi, chociaż są przypadki, to ten inwestor będzie zlecał pewne rzeczy, czyli wiesz, tu napadnij, tutaj zdaje, tutaj przejedź i będziemy tymi państwami kierować. Jak ktoś nam, nie wiem, za bardzo podskoczy, czyli załóżmy jakieś nasze państwo, które kontrolujemy, będzie zbyt mocno okupane i będziemy na tym punktowo tracili, to nikt nie powiedział, że nie możemy tego państwa od kogoś przejąć. Właśnie o to chodzi i to jest wielka siła tej gry, która pokazuje z jednej strony, jak wygląda tak naprawdę rządzenie korporacjami, które to korporacje rządzą państwami, a państwom się wydaje, że cokolwiek mają do powiedzenia, a tutaj w Imperialu dwa tysiące trzydzieści, czyli przyszłość już blisko, zostało to bardzo, ale to bardzo dobrze zobrazowane i zilustrowane. Gra może estetycznie, dla co po niektórych nie jest to jakiś creme de la creme, ale uwierzcie mi, kto w Imperiala, kto w Imperiala grał, ten zadowolony bardzo mocno był. No chyba że przegrał. Ja ostatnio grałem i dostałem sromotny łomot, ale tak czy inaczej grę lubię i polecam. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był Wam przydatny. Klikajcie sobie w linki, które macie w opisie do tego filmiku, jak również polecajcie swoje gry, swoje typy gier na nieco większą liczbę graczy, tylko tak jak widzieliście w tym odcinku, żeby to nie były gry imprezowe, które są fajne i super i w ogóle pewnie kiedyś zrobię o nich odcinek, ale żeby były takie, wiecie, mięsiste. Albo jak oglądają to nie jedzący mięsa, Sałaciarskie. Nie wiem, czy tak to się mówi. Nikogo nie chciałem obrazić, żeby nie było. Kończę ten odcinek. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za dzisiaj i do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!